Let's go. Dobra, piszemy tak. Live on. <clears throat> Witam na streamie wszystkich. Małpa everyone. Zapraszam na live na Ety Mario UXXX. Dobra, dzisiaj live będzie do później godzinki. Czekajcie, już się muszę zalogować. Czekajcie chwilę. Co? Co wy robicie znowu na tym serwerze? Co wy robicie? Powiedz, że mi internet wyjebało. Nie no, co jest dzisiaj? Teraz mi nagle wyjebało internet. GG's, GG's play. Dobry uwek, dobry uwek. Czekajcie, jest GG's chyba jest. Słuchawki mam podładowane. Dobra, jest. Dobra, piszemy tak. Live. Live on kanał Mario XXX. Zapraszam. Dobra, lecimy. Szefu, już do ciebie wbijam. No to zapraszam, zapraszam. I chodź, widzę, musimy się uzbroić na walkę z tymi cepami. Może jakieś topki porobię. Dobra, Tipply powinno działać chyba, nie? Wszystko powinno działać. Czat mi nie działa, czekajcie. Można do ciebie? No można, można, no. Nasza ekipka na razie nie gra. Chillują dupy gdzieś. A my się pocimy. Na bazę? No na bazę można, no mówię, można. Robimy im wciul dobre itemy, potem idziemy na tego. To chodź, czemu byliście? Bo nam wleciał na bazę. To bo żul nam na cheatach bił na bazę jak coś. Możemy zrobić tą topkę. Ej, wyłącz muzykę. MC i Spotify wyłącz, please. Nie, mam Spotify na kompie, sorry. Nie mam Spotify.
To jest Uwek. Uwek w końcu na normalnym niku, nie? Kto się chce tepnąć, to się tepajcie. Siema. A to Zosia jest zawsze pojebana, więc ja się wcale jej nie dziwię, że nie pokazuje się Uwek. A Uwek, dam ci zaraz tego, dam ci kita VIPa. Dam ci kita VIPa zaraz, bo mam ogólnie rangę VIP. A VIPek ma taki ten, więc ci mogę dać. Skrzynka jest zablokowana, też nie mam permisji do niej, bo to jest kolegi. Czekajcie, ja w ogóle mam tekstur paka na to nie mam. Mam wgrał gammę, ten co nie wgrał. Co tam Uwek? Masz protection, nie? No, to lajka. Jo, czy tylko ja mam takie lagi? No, tylko ja mam takie lagi. Zawsze, zawsze mam chujowy internet, zawsze. Zawsze mam chujowy internet, po prostu zawsze. Jeszcze ich trafiam. Opa, trafiam ich. Jakie lagi mam. Jest Uwek. Uwek, gdzie jesteś? A tam poszedł. Poczekaj, chodź do bazy, cię zaprowadzę. Czy tam, nie wiem, musisz sobie przyjść. <laughs> No, trochę prawda, trochę prawda. Ale zresztą ja tam nie jestem administratorem. <clears throat> Miał być dzisiaj Mario Play. Miał być Mario Play i chuj. A Icecraft się zjebał. Czekajcie, odpisał. Ej, czekajcie, czekajcie. Odpisał mi CEO. Let's go, widzowie, mamy to. Ej, widzowie, let's go. Let's go, widzowie, robimy Mario Playa chyba. Robimy chyba... <coughs> Zara ci dam. Ej, robimy chyba Mario Playa. I dostałem 7 dni gratis. Czekaj, czekaj, czekaj. Ale mam też na te 30 kita.
Czekaj, Dirta kupiłem, nie? Chyba kupiłem Dirta. Czekajcie, idę obczaić, czy serio mam Ice Hosta. Czekajcie, Ice Host. Idziemy zobaczyć, czy mam tego Ice Hosta.